Witajcie. Dziś trzeci dzień naszych warsztatów we Wojcieszycach koło Szklarskiej Poręby. To kolejny dzień manifestacji wdzięczności. To kolejny dzień zaopiekowania się sobą, swoją kobiecością, swoim pięknem. Zatrzymaj się na chwilę i przytul te małe zielone światełko, które masz w sercu. Spójrz w niebo i pozwól sobie, by promień słońca zajrzał do twojego wnętrza, do twojego wewnętrznego domu. Znajdź tu spokój i ukojenie. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Napełnij się światłem. Napełnij się miłością. Napełnij się wdzięcznością. Niech światło przenika każdą komórkę Twego ciała. Niech miłość dotknie Twojego wnętrza, części, o których zapomniałaś. Niech promień słońca dotknie Twojej wrażliwości uczuć, Twojej cudnej kobiecości i Twojego wewnętrznego piękna. Pozwól sobie na to. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Oddychaj światłem. Oddychaj miłością. Oddychaj wdzięcznością. Oddycham światłem. Oddycham miłością. Oddycham wdzięcznością.
Jestem w pełni sobą. Pozwól sobie być autentyczna. Pozwól sobie być sobą. Nic nie musisz. Nie oczekuj. Nie nastawiaj się. Otwórz się na to, co najlepsze, a świat twój zatroszczy się o ciebie. Po prostu wyciągnij rękę po swoje marzenia i dotknij piękna swej duszy i przytul tą intencję. Niech się spełni wszystko, co najlepsze jeszcze przed tobą. Po prostu zaufaj.